Siemaneczko, z tej strony znowu Lektor, ale dzisiaj nie namawiam do tego, żeby majstrowi zostawić te wszystkie pierdołki typu komentarze, łapeczki, subskrypcje. Niech on w końcu się sam odważy, powie to na początku filmu, a nie tylko robota i robota. Zapraszam do oglądania, co ten majster tam nawymyślał. Zresztą nie będę nic mówił, bo znowu będą pretensje. Obejrzycie, ocenicie.
Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Witam ponownie. Dzisiaj się bierzemy za szalowanie wieńca, to znaczy organizacja ogólnie, bo logistyka. No bo to dużo pracy, przygotowań, żeby to wszystko, żeby to ruszyło. To, że zbrojenie ukręcone, to jeszcze nie wszystko, bo <clears throat> trzeba je tam zanieść. Trzeba ze wszystkich słupów pościągać po trzy strzemiona, żeby nadziać tę belkę wieńca. No i trzeba rusztowanie ustawić i trzeba blaty. Blaty są uszykowane, trzeba po, poprzywozić wszystko. No dużo szykowania, żeby to później raz, dwa sklecić, no to dużo szykowania. Na razie, na razie rusztowanie ustawiamy. Blatów jest na około czterdzieści cztery tam było. Nie no, na tą sześćdziesiąt metrów na tą ścianę to bez problemu powinno starczyć. Tylko muszę przywieźć jeszcze te blaty. Majster tu mówi o blatach na rusztowanie, nie o tych do szalowania. Rusztowanie ustawione. Poziomy ponanoszone. Tu mamy kreseczkę. Będzie gwoździk albo wkręt wkręcony. Sznurek od A do Z na tych gwoździach podparty, żeby się nie obwiesił. No i będziemy szalować deski pod sznurek. Trzeba pamiętać o tym, żeby ten sznurek na gwoździu zakręcić, bo jeżeli go tylko po oprzecie, to zdarzały się sytuacje, że on po prostu spadywał i no i chujnia wychodziła. Yy, deski, no blaty. Oczywiście, no na razie będziemy robić na, na klamrach. Majster kupił dwieście szpaksów i chuj, wszystko leży. Nie wiem, na co on czeka. Mam nadzieję, że w końcu mu braknie tych żabek i zacznie robić na szpaksach. Strzemiona pozdejmowane. Tam jeszcze trzeba dołożyć blatów, też to już przywiozłem tam z tych tynków. No i co, trzeba się brać.
Szalunki są. Ktoś tam się pytał, że dlaczego nie na płycie czy coś. No, no ja nie wiem, jakoś tak od dawna, na, od zawsze na tych deskach i zresztą no by trzeba było mieć tą płytę, tą topolową, bo O S B no to wiadomo, no na raz to się nadaje, ale kurwa wieje. A na kilka przełożeń to na pewno ta płyta O S B się nie nadaje. Może ja by tam ranty pomalował, ale to nie ma czasu na takie głupoty, to nie ma czasu na jakąś bawionkę, to kurwa musi iść, bo przecież to są... No nie będę się tu pierdolił z tym pół roku. Dokładam blaty. Tak sobie myślę, dzisiaj miałem jechać, kurde, obrobić te drzwi, ale... No nie no, dzisiaj to jest tak... Wszystko na łeb, na szyję, no może nie, tylko że wszystko potrzebne. No i po prostu trzeba jeździć. Jak ktoś tam nie wie, to to jest typ rusztowań klinowych, czy tam choinkowych. Przeskok co pół metra. Tutaj, tu, tu. To wszystko idzie co pół metra można. Jest to bardzo wygodne rusztowanie. Fakt, że to jest ciężkie rusztowanie, ale do murarki to lepszego chyba nie ma. Chociaż ja za dużo w świecie nie byłem, także wszystkiego jeszcze nie widziałem. Może jest coś lepszego. Pfu. Żałuję w ogóle, że poszedłem w Warszawę, nie? Ale no chuj, no tak jak kiedyś było troszkę to wszystko inaczej. Kiedyś, no. osiem lat temu. Ten bajzel cały zaczynałem. W którym ja zacząłem? W dwa tysiące trzynastym. Ta osiem. Szerokość robocza tego rusztowania to metr. Jedno takie przęsło ma dwa i pół metra. Dobra, rusztuję dalej i coś znowu się włącza. Godzina czternasta. No widzicie, mamy po obity ten zewnętrzny blat. Dziewiątka, jak tu laszka, to tu dziewiątka. Tu już jest dziura wywiercona na dwadzieścia trzy od góry. I tylko przekładać druty będziemy i peszle, no bo ile będzie żabek, to będziemy jechać na żabkach, a resztę dopiero szpaksy. Winkle jeszcze nie powiązane, bo tam taka deska była. No tu była nabita deska tu w słupie i, i był reper i do tego sznurek, żeby to gdzieś zamontować, nie? No i tutaj jest y, dziewiątki kręcimy. Nie bijemy gwoździ. W tamtym roku jeszcze na czwórki biliśmy, ale od pewnego czasu bijemy na... kręcimy.
Drugą stronę już będziemy robić od poziomnicy, czyli jak tu było łączenie do sznurka, no to tu w poziomie, ale te blaty też, jak sznurek ci pokazuje, że jest taki, no to środkiem będzie nad sznurkiem, tu będzie poniżej sznurka, ale to średnia, to się i tak samo nadleje. Także nie ma się czym w ogóle przejmować. Krzywe do krzywego i będzie prosto. Tam jesteśmy zarusztowani aż do tamtąd, ale na razie działamy tą stronę. Nie no, cały czas organizacja, a to laszki, a to jeszcze przyjechało metr betonu na jedenaście słupków, kurwa. Ale to najgorzej właśnie wszystko zorganizować, później tylko będziemy to składać. Wieje, kurwa, nic nie słychać. E, oczywiście w narożnik sześć winkli, sześć winkli po metrze, czyli dwumetrowe były druty przegięte w połowie. I dopiero tam będziemy składać ten słup narożny. Jak będziemy mieli tutaj ten blat, to nam pokaże, gdzie, gdzie jest pion, gdzie wszystko i to się naj, najlepiej wtedy takie rzeczy robi. Widać u majstra doświadczenie.
Może coś się uda nagrać, bo kurwa chłopaki robią, ja tu, a to tu, a to tam i chuj. I nie ma czasu, a oni kamery na razie na pewno nikt nie założy. Żaden z nich.
Majster to musi się oprzeć o pieniądz, to wtedy założy.
Idę na kawę. Szkoda to kurwa tam. A bo żeby do murowania, żeby było lepiej, a to chuja tam. Lepiej to.
Forma, ale to też takie formy jak...
A tutaj majster jebie, bo to rusztowanie jest troszkę za wysoko. I wszystko mamy na wysokości pięt.
A to musisz tak robić. O, bo tam by to się sugerowało później. W miarę w pionie musisz trzymać ten blat.
Czekaj, żeby było za wysoko. Dobra.
Troszeczkę na, tam na uderzenie może być. To się nic nie stanie.
Jest. Jest kapkę wyjścia, żeby to nie o.
Dobra, chłopie, to kurwa nie apteka, tam trzy milimetry, kurwa, zaraz by będzie następny ten.
Szkoda mi odciągu ma to wszystko.
No nie wiem, czy to, no może to wejdzie. Zaraz przyjdzie zaprawa i wyrównamy i chuj. No tu równo z tym i chuj.
I chuj.
A, kurwa tam.
I chuj.
Oczko jest bliżej mojej strony, mieści się.
Aj, kurwa.
Już się wyprostował.
No musisz go w miarę w pionie trzymać.
Kręt dociągnąć i praktycznie się zrobi beton. Tylko za nic.
To byłoby na wysokości chociaż kolan, kurwa, a nie pint. Kurwa, to od samych tych. Od tych dziewiątek już jest sztywnawa.
Jestem ciekawy, jak się jeszcze będą wykręcać te wkręty. Lepsze by były z pełnym gwintem, jakieś ciesielskie.
Blatami dojechaliśmy do samego końca i znowu trzeba tą samą sytuację zrobić, czyli powiązać fajeczki. Ech, kurwa, jak to wytłumaczyć? Zewnętrzny z zewnętrznym, góra i dół, później wewnętrzny dochodzi do zewnętrznego, góra i dół i tak samo tutaj sytuacja, zewnętrzny, tutaj zewnętrzny dochodzi do wewnętrznego, sześć sztuk. Według książki, kurwa, nikt nie się na YouTubie nie przyjebie do tego.
Majster, z ciebie to pedagoga to nie będzie, za chuja. Jak ty tłumaczysz, jak ty tłumaczysz, o Boże, jak ty tłumaczysz, to i tak nikt nie zrozumie.
Kierownik nie zwróci na to uwagi, a kurwa na YouTubie to pierwsze co to szukają, kurwa, przy zbrojeniu narożników. Ale majster już się, kurwa, naumiał i teraz, kurwa, udaje, że błyszczy. Uf. No trzeba uważać, tym bardziej jak jest słup narożny, gdzieś to się przekłada. Bo można skręcać, skręcać i można nagle wszystko rozkręcić, bo coś będzie źle. Tu mamy, tu mamy, tu mamy.
Tak, bo na tamtym narożniku tak zrobiłeś.
Słupa tutaj
Nie było przełożone jedna wyżej i wtedy
nie kręcę, tu mam pion otulina dwa centymetry.
kurwiłeś i rozbierałeś.
Bo wieniec mam dwadzieścia jarzemko, dwadzieścia oczko na dwadzieścia. Dobra, kurwa, nie rozleci się. A jak coś, to zawsze tym słupem można sobie tu coś bujnąć. Także nie przykręcamy, a tym bardziej, że to jeszcze musi iść troszkę do góry na peszlu, żeby otulina była.
Pobujać to ty sobie możesz, wiesz, malutki.
Kurwa, fachowiec, kurwa. Fachowiec jak cholera. I co, panie Kamil, co tu jeszcze? Pierdolisz, a nie kręcisz, kurwa. O, tu mogę sobie coś jeszcze złapać. O, i zaraz będzie pokazane, jak to od początku się z tym sznurkiem odbywa, chociaż to nie jest żadna filozofia. Ale na przykład... No nie chciałbym tu każdej płyty robić pod y, czujnik, nie? Bo to szukanie tego jednego milimetra, bo A, bo zero, o kurwa, milimetr do góry, o milimetr na dół, to jest chujnia. Jest tu i tu.
Tu jest okej.
A kurwa. To ten się zaleje i nie będzie widać.
Jarzemko jest do głównego pręta złapane. A jak komuś się nie podoba, to niech przyjdzie i przykręci. No dobra. No i tak. Sznurek bierzemy. Ten sznurek się za chuja do niczego nie nadaje praktycznie, bo jest jakiś kurwa. Ciągniesz go i ciągniesz, nie chce się naciągać i pęka. Taki ładny czerwony. Myślałem, że z dwadzieścia koni będzie miał więcej. Za samo to, że jest takiego koloru, a tu jest chujnia. No tutaj akurat na takim krótkim odcinku to jest chyba osiem metrów. To bardzo fajnie to pokazać, bo no i naciągniesz ten sznurek i, i wszystko, a tam nie wiem, czy już wspominałem o tym, ale wyżej się powtórzę. Pion jest naniesiony w koło budynku.
Majsterek, poziom, nie pion.
Na wszystkich narożnikach tam co pięć przęseł. Przygotujemy blaty i wtedy coś tam się znowu nagra. Jest, jest. Tu jest, tu jest. No i właśnie mówię, tam na narożniku była ta sama sytuacja. No bo wtedy tu sobie blacik wypuścisz, nie? A jak masz tu nabity Reaper czy tam jaką dechę, no to no nie wypuścisz, kurwa. Znowu pod, pod poziomnicę blaty robić to gorszy, gorszego nie ma, bo te blaty to też o pomstę do nieba niektóre. I nowe, i stare. Ale przyjdą murarze, pomurują pierwszą warstwę i już będzie, kurwa, glanc papier.
I co z tego zejść tam od...
Tu muszę przykręcić takie coś, żeby im tam nie wypchło. Do tego? Tak, do tego. Mógłbym to złapać tylko tam, tak połapać, ale do tamtego blatu, ale to trochę takie słabe jest. Dobra, teraz już jest mój. Górą chociaż żebym go złapał. Kamil, dociąg do mnie. O. Za nisko, kurwa.
Cicho, cicho, zaraz majster się uruchomi. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. I, i, i. No.
No nie ma tu kurwa siły, bo przecież tak najebane tego wszystkiego.
Jest.
Dobra, on się powinien...
Kręć nie pierdol.
O! Praktycznie tam widzę pion jest.
Dobra. Średnią krajową, nie ma co się pierdolić. Zaczniesz tu prostować, to kurwa świndygo nigdy. O, już kurwa przeciągnę. Dobra, chuj, niech wyjdzie. Żeś tu nie trzymał.
No to jest to to nie ładny.
Coś mi...
Padłem jak taką do tego. Parę parę blatów, co?
No ja go obkręcę.
A tam jest schowany tam do przodu.
Ty, słuchaj. Możemy go teraz tu wstawić, nie? Podobno to jest na wymiar, że tu... Tak, to najdłuższe. Ja później do tego blatu tylko dokładam, a ten co zawsze tam trzyma z tamtej strony, to musi go tak bardziej patrzeć, żeby było podług sznurka. Słyszałem, że ty nie jesteś nerwowy.
Nie no, Kamil to jest ostoja spokoju i wszelkiej równowagi. Dopóki się nie wkurwi. Jak i każdy.
Tak to wygląda na gotowo. Kurwa. Klamra tylko od... I wtedy oszczędzasz połowę klamer. A tu to nie ma, nie ma takiej siły, że to kurwa na dwudziestu pięciu centymetrach coś się stało. Tu jeszcze... Ale to już następnego dnia będziemy jechać dalej. Jeszcze... Tu jeszcze są blaty. Jeszcze trochę pociągniemy. To jest co sześćdziesiąt to by... No tak, ale tu gdzieniegdzie jest zagęszczona, szczególnie jak trafia łączenie. Tak samo tu. Ale tu na przykład już nie ma. No i to też wytrzyma. Górą rozpórka, żeby nie za mocno ściskać. I już.
Pełny wymiaru.
Ty, ale tutaj to kurwa jest odjebane.
Ej, ja to jebałem?
Jo. Dobra, weź jeszcze pokoż jednego i zaraz wezmę jeszcze to skręcę.
Właśnie.
Bo jeszcze muszę do...
O kurwa, tu rurka wlezie.
Kurwa, no tobie nie wlizie.
O, już wlazła.
Daj. Nie no.
Majster to wszędzie musi swoje trzy grosze wpierdolić, bo by było nieważne.
To kurwa.
Woda idzie jak w fabryce, kurwa.
To jest wszystko przemysł. Tu nie może być za blisko, żeby tu coś włożyć, kielnie między słupem a tym, tak?
Trzy ze strony.
I co ile dajesz? pięć w przęsło, to tak sto sześćdziesiąt też.
Tu majster jakie ujęcia, zobaczcie. Ej, w tam. A na chuj to komu potrzebne?
Na dzisiaj fajrant mamy zrobione dowrót i sześćdziesiąt metrów. No i tu jeszcze mamy tam trochę blatów. Jeszcze myślę, że ten szczyt opanujemy. Dzisiaj ja się z wami żegnam. A jak lektor chce dopowiedzieć mądrości, to niech się jeszcze udzieli. Przy komputerze to kurwa każdy mądry. Przyjdź kurwa i zrób. Dobra, na razie.
A jaki chuj, pewnie, że się udzielę. Ja to chociaż podziękuję, że ludzie obejrzeli do końca, a ty to nic, kurwa, taki neptyk z ciebie, że ja pierdolę. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego filmiku z naszym kochanym majstrem. Cześć.